Czy G T A sześć będzie opóźnione? Ostatnio w internecie jest dużo plotek na temat rzekomego opóźnienia gry z serii Grand Theft Auto z roku dwa tysiące dwudziestego piątego na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Ta plotka powstała na Twitterze Liama, który jest właścicielem G T A Base, czyli jednej z większych platform newsowych poświęconych głównie G T A sześć. Liam ósmego września zamieścił tweeta, w którym ogłosił, że G T A sześć ma być opóźnione do pierwszej połowy roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jak sam napisał, te informacje pochodzą od wielu deweloperów z dwóch studiów. Dookoła Liama po napisaniu tego tweeta pojawiło się wiele kontrowersji, z racji na to, że nie poparł swojej sceptycznej informacji żadnymi dowodami. Z drugiej strony mamy opozycję, Jason Schreier, czyli prawdopodobnie najbardziej zaufaną osobę w świecie przecieków G T A sześć. Między innymi dlatego, że pięć lat temu Jason przewidział, że w G T A sześć główną postacią będzie Latynoska oraz że G T A sześć nie wyjdzie przed rokiem dwa tysiące dwudziestym piątym. Jason dzień po wątpiącym tweetie Liama wstawił swojego tweeta, w którym zawiadomił nas, że sześciu pracowników Rockstar Games stwierdziło, że nie słyszeli o żadnych przesunięciach G T A sześć. Lecz mimo wszystko uważa, że takowe przesunięcie miałoby jak najbardziej sens z racji na to, jak bardzo ambitna jest to gra. A na końcu dodał, że tylko sześciu pracowników powiedziało, że nie są oni poinformowani o takowych przesunięciach. Mogłoby to sugerować trzy rzeczy: że Rockstar nie planuje przesunięcia gry, że Rockstar planuje przesunięcie gry, ale bez wcześniejszego powiadamiania pracowników, albo że Rockstar planuje przesunięcie gry, ale akurat tych sześciu pracowników firma nie powiadomiła. Więc tak naprawdę nic nie jest pewne i wszystko stoi pod znakiem zapytania. Na moim TikToku prowadzę serię z wyciskania do premiery G T A sześć, więc jeżeli interesujesz się siłownią i G T A sześć, zaobserwuj mój kanał.